Mr. Smokey Tube zaprasza do oglądania, a wszystkie treści, które znajdziecie na tym kanale, nie są to porady inwestycyjne, a jedynie subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut i innych rynków inwestycyjnych.
Cześć, a więc witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na najnowsze podsumowanie wydarzeń z rynku kryptowalut. No a tutaj mamy do obgadania kilka naprawdę ciekawych tematów. No i oczywiście zaczniemy od posiedzenia Fedu, które miało miejsce w ubiegłym tygodniu. Tutaj oczywiście same stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych pozostały na niezmienionym poziomie, natomiast mimo wszystko na samym spotkaniu zapadły decyzje, które będą miały wpływ na rynki inwestycyjne i od tego sobie zaczniemy. No a idąc dalej, podsumujemy również sytuację samego Bitcoina, a także powiemy sobie o historycznym momencie dla tokena XRP, a jeżeli już mówimy o tokenie XRP, no to poświęcimy również chwilę na to, aby zastanowić się, jak mogą wyglądać najbliższe tygodnie oraz miesiące, właśnie jeżeli chodzi o token XRP. No a idąc dalej, bo to oczywiście nie wszystko, zajrzymy do top 100, sprawdzimy, które projekty z pierwszej setki market capu radziły sobie najlepiej na przestrzeni ostatniego tygodnia. No a zbliżając się ku końcowi, mam dla Was również opracowanie raportu od Glassnode'a, czyli największej platformy analitycznej na rynku kryptowalut. Natomiast to też nie będzie wszystko, ponieważ w dniu dzisiejszym porozmawiamy również o raporcie od Coinbase'a, czyli od jednej z największych giełd kryptowalutowych na świecie. Także jeżeli jesteście ciekawi, co wydarzyło się w ostatnim tygodniu na rynku kryptowalut oraz tego, czego możemy spodziewać się w najbliższych tygodniach, no to ja przede wszystkim chciałbym z góry podziękować za pozostawione łapki w górę, subskrypcja, a także komentarze. No a teraz już nie przedłużając, przechodzimy do rzeczy. Dobra, więc zacznijmy od posiedzenia Fedu, które miało miejsce w ostatnią środę. No tutaj przede wszystkim większość inwestorów wyczekiwała informacji na temat wysokości stóp procentowych, natomiast z dzisiejszej perspektywy pewnie już świetnie wiecie, że zostały one utrzymane na dotychczasowym poziomie, o czym tak naprawdę informowałem Was już w poprzednim materiale, ponieważ przed samym spotkaniem rynek był dosyć zgodny, no i blisko 99% inwestorów zakładała właśnie taki scenariusz. Natomiast pokrótce może zacznijmy od tego, dlaczego same stopy procentowe będą miały ogromny wpływ na rynek kryptowalut, a także na wszystkie inne rynki inwestycyjne. No a dlaczego tak się dzieje, teraz w kilku zdaniach postaram Wam się to wytłumaczyć, a aby to zrozumieć, należy mieć na względzie dwie kwestie. No po pierwsze, to właśnie Stany Zjednoczone są największą gospodarką na świecie, no a po drugie również to właśnie dolar amerykański jest główną walutą rezerwową na świecie, a jeżeli chodzi o stopy procentowe, to właśnie one w dużej mierze dyktują nam to, jak wygląda wykres dolarowy.
A to przede wszystkim wpływa na apetyt na ryzyko u samych inwestorów, ponieważ w momentach, kiedy to dostęp do pieniądza jest ograniczony, wtedy skupiają się oni na aktywach bezpiecznych, jak chociażby sam dolar, który w takich okresach zalicza wzrosty, czy też obligacje skarbowe, których rentowność w takich okresach również jest bardzo dobra. Natomiast odwrotnie, w momencie, kiedy to stopy procentowe są obniżane, ilość pieniędzy w obiegu się zwiększa, wtedy automatycznie zwiększa nam się również apetyt na ryzyko, co automatycznie daje dużą szansę dla rynku takiego jak rynek kryptowalut. No a tutaj też jeszcze jedna ważna ciekawostka, o której już wielokrotnie na swoim kanale informowałem, czyli o odwrotnej korelacji indeksu dolarowego do indeksu bitcoina, którą możecie zobaczyć teraz na swoim ekranie. No i przede wszystkim wykres cenowy bitcoina to jest ten wykres świecowy, który widzicie na ekranie, natomiast indeks DXY to jest ta pomarańczowa linia. No i tutaj przede wszystkim bardzo szybko możemy zauważyć odwrotną korelację, czyli pokrótce w momentach, kiedy to dolar się umacnia, zawsze są to ciężkie okresy dla samego bitcoina, natomiast w momencie, kiedy to dolar traci na wartości, historycznie zawsze wzrosty na bitcoinie przyspieszały, no i wybijał on nowe szczyty. Okej, ja zdaję sobie sprawę, że na tą chwilę tej obniżki stóp procentowych nie doświadczyliśmy, natomiast warto na tym etapie spojrzeć, kiedy do takowej może dojść. No i tutaj musielibyśmy spojrzeć na spotkanie, które ma się odbyć w połowie czerwca, ponieważ to właśnie na nim aktualnie ponad 75% inwestorów przewiduje obniżkę o chociażby 25 punktów bazowych. Natomiast jeżeli chodzi o to najbliższe spotkanie, które ma mieć miejsce na początku maja, no to tutaj rynek jest też dość zgodny, ponieważ ponad 85% inwestorów przewiduje utrzymanie stóp procentowych na obecnym poziomie. Także jeżeli chodzi o taki boom płynnościowy, na niego musimy jeszcze chwilę poczekać. Natomiast na samym posiedzeniu pojawiły się również informacje, które bez wątpienia będą miały pozytywny wpływ na rynki inwestycyjne. No i przede wszystkim możemy powiedzieć tutaj o spowolnieniu dotyczącego wyprzedaży aktywów Fedu ze swojego balance sheetu. No i przede wszystkim mówimy tutaj o obligacjach skarbowych, których wyprzedaż od 1 kwietnia ma zostać ograniczona z 25 miliardów miesięcznie do zaledwie 5 miliardów. Także mówimy tutaj o redukcji o 80%. No a tylko warto przypomnieć, że jeszcze rok temu ta wyprzedaż była na poziomie 60 miliardów miesięcznie. Także takie działania, zgodnie z tym, co mówi nam czat GPT, będą miały pozytywny wpływ na płynność na rynkach inwestycyjnych. No a skoro już powiedzieliśmy sobie o płynności, no to Jakby temat USA mamy pokrótce zamknięty, natomiast warto powiedzieć, że to nie tylko USA będzie zwiększać ilość pieniędzy w obiegu w najbliższych tygodniach, no bo o Chinach mówiłem Wam już w ostatnim materiale, natomiast w ostatnich dniach mówi się też coraz głośniej o tym, że Europa również chce zwiększyć ilość pieniędzy w obiegu, ponieważ środki te mają zostać przeznaczone na obronność wschodniej granicy Unii Europejskiej. Także ja tutaj pomijam jakby samą kwestię, jaki wpływ będzie to miało dla naszego kraju, natomiast jeżeli chodzi stricte o takie spojrzenie inwestycyjne, no to na pewno są to informacje, które powinny odbić się stricte pozytywnie. Dobra, teraz powiedzmy sobie kilka słów o samym Bitcoinie, który aktualnie jest wyceniany na niespełna 85 tysięcy dolarów. No i tutaj musicie przyznać, że od dłuższego czasu nie dzieje się zbyt wiele, jeżeli chodzi o sam wykres cenowy, ponieważ od przeszło miesiąca poruszamy się w takim kanale pomiędzy 80 a 95 tysięcy dolarów. Natomiast to, co może być dosyć ciekawe, no to oczywiście to, co robią amerykańskie ETF-y, ponieważ bez wątpienia w głównej mierze to właśnie one odpowiadały za wzrosty wycen Bitcoina od stycznia roku 2024. Natomiast jeżeli chodzi o to, co działo się na przestrzeni ostatnich tygodni, no to możemy z pełną śmiałością stwierdzić, że ostatni miesiąc był to miesiąc pod znakiem wyprzedaży, ponieważ tak naprawdę przez cały miesiąc nie obserwowaliśmy tutaj żadnych większych wpływów, aż do ostatniego tygodnia, kiedy to ten trend wyprzedaży został przełamany. Oczywiście te poziomy zakupowe są jeszcze bardzo dalekie od tego, co obserwowaliśmy na początku bądź też na końcu roku 2024. Natomiast moim zdaniem może to być pewnego rodzaju promyk nadziei, no i taki punkt zwrotny, jeżeli chodzi o działanie właśnie amerykańskich ETF-ów. No a idąc dalej, to co również ciekawego pojawiło się w ostatnich dniach w związku z samym Bitcoinem, no to na pewno informacja mówiąca o tym, że amerykański rząd mógłby rozpocząć realizację zysków na złocie, aby zakupić więcej bitcoinów. No i tutaj jest to oczywiście informacja bardzo ciekawa, biorąc pod uwagę, że na tą chwilę oczywiście to właśnie Stany Zjednoczone, biorąc pod uwagę wszystkie państwa na świecie, posiadają najwięcej bitcoinów, ponieważ jest to ponad 200 tysięcy bitcoinów. Natomiast jak już mówiłem w ostatnim materiale, 70 tysięcy z tych bitcoinów należy do giełdy Bitfinex, no i być może pojawi się konieczność zwrotu tych bitcoinów przez amerykański rząd właśnie do giełdy kryptowalutowej, co automatycznie oznaczałoby, że Chiny wyprzedzą w tym rankingu Stany Zjednoczone. No i tutaj pojawia się pytanie, jakie działania podejmie amerykańska administracja, biorąc pod uwagę, że od dłuższego czasu zapowiada, że to właśnie Stany Zjednoczone staną się kryptowalutową stolicą świata.
O Ethereum myślę, że nie ma co się rozwodzić, ponieważ no tutaj jest też dosyć duża stagnacja. Aktualna cena Ethereum to niespełna 2000 dolarów, co oznacza, że Ethereum dalej jest ponad 60% od swojego ATH ustanowionego jeszcze w roku 2021. Jeżeli chodzi o amerykańskie ETF-y, no to one również nas optymizmem napawać nie będą, ponieważ tutaj obserwujemy tak naprawdę ogromną wyprzedaż od dłuższego czasu. No i nawet jeżeli pojawiają się tutaj jakiekolwiek wpływy, zwykle nie wystarczają nawet na rekompensatę tych wyprzedaży. No i można powiedzieć, że zmiana sentymentu względem Ethereum odbija się już również na instytucjach, ponieważ na przykład Standard Chartered obniżył swoją predykcję dotyczącą wycen Ethereum na koniec bieżącego roku z 10 do 4000 dolarów. No jeżeli chodzi o moje subiektywne zdanie, ja obstawiam, że Ethereum będzie miało swoje 5 bądź nawet 10 minut jeszcze w bieżącym cyklu. No i myślę, że do tego punktu przełomowego naprawdę zbliżamy się wielkimi krokami. Natomiast oczywiście pamiętajcie, nie są to porady inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje subiektywne zdanie. Dobra, no ale świętować bez wątpienia mogą posiadacze tokena XRP, ponieważ SEC po blisko 8 latach zakończył oficjalne śledztwo dotyczące tego, czy token XRP był papierem wartościowym w momencie rozpoczęcia jego sprzedaży. No tutaj przede wszystkim warto zauważyć, że aktualnie token XRP jest wyceniany na 2 dolary i 40 centów przy kapitalizacji rynkowej wynoszącej niespełna 140 miliardów dolarów. No tutaj przede wszystkim zaraz po pojawieniu się tej informacji znacznie wzrosły szanse na akceptację funduszy ETF dla XRP jeszcze w roku 2025. No i aktualnie portal Polymarket wycenia te szanse na 83%. No a idąc dalej, w związku z pojawieniem się tak pozytywnej informacji, w sieci pojawia się mnóstwo predykcji dotyczących tego, jak mogą wyglądać wyceny tokena XRP na przestrzeni najbliższych tygodni oraz miesięcy. No i chociażby na samym Cointelegraphie mamy predykcję mówiącą o potencjalnym wzroście o kolejne 75% na przestrzeni najbliższych tygodni. Natomiast na samym Xie mamy te wyceny również dużo bardziej odważne, chociażby takie jak ta mówiąca o wzroście do potencjalnych 20 dolarów. No ja tutaj chciałbym Was przede wszystkim nieco ostudzić i prosić o zachowanie spokoju, ponieważ no, tego typu informacje mogą okazać się typowym wydarzeniem buy the rumor, sell the news. Natomiast no, patrząc stricte od strony technicznej, no wykres wygląda dosyć dobrze, no i szansa na potencjalne wzrosty na pewno jest tutaj dosyć duża.
Dobra, więc teraz powiedzmy sobie o raporcie od Glassnode'a, czyli o raporcie od największej platformy analitycznej na rynku kryptowalut. No i sam raport zatytułowany jest jako załamanie płynności i od tego sobie zacznijmy. A pierwszy wykres, który pokazuje nam ten raport, pokazuje nam tak zwane hot supply, jeżeli chodzi o Bitcoina. No i już Wam tłumaczę, czym jest tak zwane hot supply, a pokrótce chodzi o portfele, które zakupiły swoje bitcoiny w okresie krótszym niż tydzień czasu. No i po pierwsze widzimy spadek aktywności tych portfeli o około 50%, co może świadczyć o mniejszym apetycie na zawieranie transakcji krótkoterminowych, no i ogólnie o mniejszym apetycie na samą spekulację, co automatycznie przekłada się właśnie na zmniejszenie płynności na rynku. No a idąc dalej, do takich samych wniosków możemy dojść, jeżeli sprawdzimy, jak wyglądały wpłaty na giełdy kryptowalutowe na przestrzeni ostatnich miesięcy, ponieważ tutaj też widzimy spadek o około 50% na przestrzeni ostatnich 4 miesięcy. No a idąc dalej, jeżeli chodzi o tak zwany open interest, czyli o wartość otwartych pozycji na rynku kryptowalut, no tutaj podobnie jak w przypadku poprzednich wykresów również obserwujemy spadek z 57 miliardów do 37 miliardów dolarów, także tutaj może to nie będzie 50%, natomiast no bez wątpienia te spadki również są ogromne. No a idąc dalej, jeżeli chodzi o inwestorów krótkoterminowych, oczywiście w ostatnich dniach doświadczali oni niemałych strat, ponieważ no duża część inwestorów krótkoterminowych kupowała swoje bitcoiny po wycenach 95 czy 100 tysięcy dolarów. No a biorąc pod uwagę, że aktualnie cena bitcoina waha się w okolicach 85 tysięcy dolarów, tak naprawdę duża część inwestorów, którzy zakupili swoje bitcoiny na przestrzeni ostatnich 3 miesięcy, jest po prostu na minusie. Natomiast jeżeli mielibyśmy porównać zrealizowane straty z ostatnich tygodni do tego, jak wyglądało to jeszcze pod koniec ostatniego cyklu, no to te straty ogólnie nie są jakoś bardzo duże, ponieważ aktualne straty są na poziomie 8 miliardów dolarów. Natomiast jeżeli chodzi o to, jak wyglądało to na koniec poprzedniego cyklu, wtedy te straty były blisko trzykrotnie większe, ponieważ pomiędzy dwoma topami strata była na poziomie niespełna 20 miliardów dolarów, natomiast na zakończenie hossy było to nawet 21 miliardów dolarów. Natomiast to oczywiście nie jest tak, że z tego raportu płyną do nas tylko negatywne informacje i teraz powiemy sobie o tych stricte pozytywnych. I pierwsza z nich jest taka, że inwestorzy długoterminowi właśnie zakończyli fazę dystrybucji i weszli w fazę akumulacji. No przede wszystkim jeżeli chodzi o inwestorów długoterminowych, są to ci inwestorzy, którzy zakupili swoje bitcoiny ponad 155 dni temu. No i jak to zwykle bywa, mamy fazę dystrybucji, czyli jest to okres, kiedy to portfele długoterminowe Wyprzedają swoje bitcoiny z zyskiem. No i następnie wchodzimy w fazę akumulacji, czyli jest to okres zakupów, aby wyprzedać bitcoiny po wzrostach, które potencjalnie mają nadejść. Także ta informacja jest stricte pozytywna. No i idąc dalej, informacją stricte pozytywną na pewno jest ta mówiąca o tym, jak ochoczo inwestorzy długoterminowi wysyłają swoje bitcoiny na giełdę. No ogólne przesłanie jest takie, że inwestorzy wysyłają kryptowaluty na giełdę, aby nimi handlować i aby potencjalnie je sprzedać. No i jeżeli chodzi o bieżący cykl, no to możemy zauważyć, że jest to tak naprawdę taki czwarty większy moment, kiedy to inwestorzy długoterminowi te bitcoiny wysyłają. Natomiast jeżeli spojrzymy na ten wykres z perspektywy całego roku, no to możemy zauważyć, że ta presja sprzedażowa z każdym takim cyklem dystrybucyjnym jest coraz mniejsza, no i coraz mniej ochoczo inwestorzy długoterminowi są chętni do tego, aby swoje bitcoiny sprzedawać, co może oznaczać potencjalne nadejście szczytu. Dobra, a teraz powiedzmy sobie o raporcie od Coinbase'a, czyli po pierwsze jednej z największych giełd kryptowalutowych na świecie, no a po drugie, jeżeli chodzi o rynek amerykański, no to musimy pamiętać, że Coinbase jest jednym z głównych wierzycieli, jeżeli chodzi o amerykańskie ETF-y i to właśnie na Coinbase'ie te ETF-y przechowują swoje bitcoiny, także tutaj w raporcie mamy kilka ciekawych informacji. No i pierwsze z pytań było następujące, mianowicie na jakiej podstawie inwestorzy przewidują wzrosty na rynku kryptowalut. No i tutaj mamy trzy główne powody. Po pierwsze, jasne środowisko regulacyjne, po drugie, adopcja instytucjonalna, no i po trzecie, zwiększona użyteczność kryptowalut, jeżeli chodzi o konsumentów. Także ta informacja na pewno jest stricte pozytywna. No i większość osób dopatruje się jednak pozytywnego wpływu zmiany administracji, jeżeli chodzi o amerykański rząd. No a idąc dalej, możemy również spojrzeć, jakie są plany dotyczące największych instytucji, jeżeli chodzi o inwestycje w kryptowaluty. No i z tego badania wynika, że blisko 60% instytucji planuje inwestycje blisko 5% swoich aktywów właśnie w kryptowaluty. Także no tą informację również musimy uznać za stricte pozytywną. No a jako ciekawostka warto również zauważyć, że aż 73% instytucji przechowuje kryptowaluty inne niż Bitcoin oraz Ethereum, natomiast najczęściej jest to XRP oraz Solana. Natomiast no myślę, że warto zwrócić uwagę na fakt, że w ogóle tak owe altcoiny są w kręgu zainteresowań, jeżeli chodzi o podmioty instytucjonalne. No i kolejna z ciekawych informacji, dlaczego te instytucje ochoczo patrzą na rynek kryptowalut. No i tutaj również mamy trzy główne powody. Po pierwsze, przewidują zyski większe niż w przypadku innych aktywów. Po drugie, inwestycja w kryptowaluty to jest również inwestycja w technologie. No a po trzecie, kryptowaluty są uznawane jako hedge przeciw inflacji, także no, biorąc pod uwagę wszystkie te informacje, na pewno powinny nas one poniekąd napawać samym optymizmem, natomiast tak jak w przypadku poprzedniego raportu, to nie jest tak, że znajdziemy w nim tylko i wyłącznie informacje pozytywne, ponieważ mamy również pytania o zagrożenia, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut. No i tutaj również mamy podane trzy największe powody i tak naprawdę pierwszy z nich jest to niejasne środowisko regulacyjne, czyli mówimy tutaj o potencjalnym scenariuszu, gdzie plany Donalda Trumpa się nie powiedzie, no i dalej rynek kryptowalut na rynku amerykańskim będzie żył sobie w takim chaosie i tylko czekał na kolejne śledztwa skierowane ze strony Fedu właśnie w ich projekty. Natomiast to oczywiście nie wszystko. Po drugie, problemem może okazać się brak płynności, a także jako jeden z największych problemów rynku kryptowalut jest kwestia przechowywania aktywów. Także chodzi o self-custody, czyli coś, o czym powiedziałem Wam już przed chwilą, czyli jak to ma miejsce w przypadku amerykańskich ETF-ów. Większość z nich przechowuje swoje środki właśnie na giełdzie Coinbase. No i pytanie, jak w przyszłości będzie wyglądał rynek kryptowalut pod tym kątem. Oczywiście ja nie mam szklanej kuli, natomiast biorąc pod uwagę te dwa raporty, o których sobie przed chwilą powiedzieliśmy, moim zdaniem nastawienie do rynku kryptowalut powinno pozostać co najmniej pozytywne. Dobra, no i na dzień dzisiejszy to już wszystko. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, no to ja jednak chciałbym Was mimo wszystko przeprosić, ponieważ zdaję sobie sprawę, że podczas nagrywania tego materiału nie byłem w najlepszej formie, natomiast wynika to po prostu z mniejszych bądź większych problemów w życiu prywatnym. No a po drugie nie chciałem Was pozostawiać bez odcinka na tym kanale w bieżącym tygodniu, także dziękuję za oglądanie. Oczywiście chciałbym jeszcze raz przypomnieć o pozostawieniu łapek w górę, subskrypcji, a także komentarzy. No i co? Materiał za tydzień na pewno będzie zdecydowanie lepszy. Dzięki, do usłyszenia. Cześć!